Właściwie chyba nie ma osoby, która by się niczym nie interesowała. Koniec końców nieważne jest to, co cię interesuje, ale czas, jaki na to poświęcasz. To, czym się interesujesz teraz, to wypadkowa wszystkich tych rzeczy, którymi zajmowałeś się wcześniej. Ja natomiast od zawsze miałem skłonności do działań twórczych. Interesowały mnie wszystkie kreatywne rzeczy, oby tylko coś robić i się nie nudzić. Spędzałem całe dnie przed kartką papieru i rysowałem, ale trzeba było iść do przodu, dlatego wybór padł na aparat. Ta zmiana nie miałaby większego znaczenia, gdyby nie fakt, że wkręciłem się w filmowanie na całość. Zabierałem aparat ze sobą gdzie tylko mogłem i dokumentowałem wszystko jak leci. Tylko ty odpowiadasz za swoje umiejętności. Ja chciałem nauczyć się robienia filmów i zdjęć. Mam na imię Kuba i najlepszy jestem w tym, na co poświęciłem wystarczająco dużo czasu.